Język niemiecki dla początkujących. Ważne czasowniki. Słuchaj i powtarzaj. Być. Sein. Mieć. Haben lub haben. Stawać się. Werden. Robić. Machen. Pracować. Arbeiten lub arbeiten. Iść. Gehen. Przychodzić. Kommen. Jechać. Fahren. Zostawać. Bleiben. Bleiben. Mówić. Sagen. Rozmawiać. Sprechen. Sprechen. Pytać. Fragen. Odpowiadać. Antworten. Widzieć. Sehen. Słyszeć. Hören. Znajdować. Finden. Myśleć. Denken. Wiedzieć. Wissen. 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 Uczyć się. Lernen. Rozumieć. Verstehen. Verstehen. Dawać. Geben. Brać. Nehmen. Przynosić. Bringen. Przynosić, odebrać. Holen. Pomagać. Helfen. Kupować. Kaufen. Płacić. Bezahlen lub bezahlen. Jeść. Essen. Pić. Trinken. Spać. Schlafen. Mieszkać. Wohnen. Żyć. Leben. Zaczynać. Beginnen. Przestawać. Aufhören.
Zostawać. Bleiben. Otwierać. Öffnen. Zamykać. Schließen. Próbować. Versuchen. Używać. Benutzen. Czekać. Warten. Jeździć. Fahren. Biegać. Laufen. Grać. Spielen. Pracować. Arbeiten. Tłumaczyć, wyjaśniać. Erklären. Wierzyć. Glauben. Nazywać się. Heißen. Ich heiße Wojtek. Potrzebować. Brauchen. I teraz powtórka. Być. Sein. Mieć. Haben lub haben. Stawać się. Werden. Robić. Machen. Pracować. Arbeiten lub arbeiten. Iść. Gehen. Przychodzić. Kommen. Jechać. Fahren. Zostawać. Bleiben. Bleiben. Mówić. Sagen. Rozmawiać. Sprechen. Sprechen. Pytać. Fragen. Odpowiadać. Antworten. Widzieć. Sehen. Słyszeć. Hören. Znajdować. Finden. Myśleć. Denken. Wiedzieć. Wissen. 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 Uczyć się. Lernen. Rozumieć. Verstehen. Verstehen.
Dawać. Geben. Brać. Nehmen. Przynosić. Bringen. Przynosić, odebrać. Holen. Pomagać. Helfen. Kupować. Kaufen. Płacić. Bezahlen lub bezahlen. Jeść. Essen. Pić. Trinken. Spać. Schlafen. Mieszkać. Wohnen. Żyć. Leben. Zaczynać. Beginnen. Przestawać. Aufhören. Zostawać. Bleiben. Otwierać. Öffnen. Zamykać. Schließen. Próbować. Versuchen. Używać. Benutzen. Czekać. Warten. Jeździć. Fahren. Biegać. Laufen. Grać. Spielen. Pracować. Arbeiten. Tłumaczyć, wyjaśniać. Erklären. Wierzyć. Glauben. Nazywać się. Heißen. Ich heiße Wojtek. Potrzebować. Brauchen. Jak zawsze dziękuję za oglądanie, za słuchanie podczas jazdy samochodem. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego razu. Wasz Wojtek.